Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi, tobie dobrze w tym.
Cześć, witam Was serdecznie w majowym odcinku Radzka radzi w Cuprum Arena. Te filmy to są poradniki sylwetkowe w terenie, gdzie co miesiąc doradzam trzem moim wybranym widzkom na terenie galerii handlowej Cuprum Arena w Lubinie. W tym odcinku poznacie Anię, Małgosię i Mariolę. Ania jest sylwetką chłopięcą, atletyczną, Małgosia jest sylwetką klepsydrą o mega długich nogach i idealnych proporcjach, a Mariolka to jest również sylwetka klepsydry, również idealna, ale na maksa wystrzałowa, co zobaczycie dalej w odcinku. Za to właśnie uwielbiam spotkania z ludźmi, uwielbiam sylwetkowe poradniki w terenie, bo co jedna kobieta, to inna historia życiowa, inna niespodzianka, inna sylwetka, ale zawsze bardzo pozytywna energia. W tym odcinku zobaczymy ubrania marek Kapp Ahl, Szachownica oraz Pepe Jeans, a wszystkie buty i większość torebek będą marek C C C i Lasocki. Także Radzka radzi w Cuprum Arena, odcinek majowy. Zaczynamy! Jako pierwszą poznajcie Anię. Ania e, mieszka we Wrocławiu, ma czterdzieści pięć lat i pracuje w biurze w dziale I T, do tego e, dosyć dużo ćwiczy. Ania ma sylwetkę chłopięcą, taką e, nabitą właśnie, która pokazuje, że Ania lubi uprawiać sporty. I tak, Ania ma w ramionach sto siedem centymetrów, w talii ma osiemdziesiąt cztery centymetry, a w biodrach ma sto pięć centymetrów. Czyli ramiona ma szersze od bioder o dwa centymetry. To nie jest duża różnica, ale ponieważ talia jest bardzo słabo zarysowana i mamy tutaj duży biust, to jest tutaj mowa właśnie o sylwetce C, czyli o sylwetce chłopięcej, do tego wszystkiego atletycznej. Do tego wszystkiego Ania ma metr pięćdziesiąt osiem wzrostu. No więc co tutaj przy Ani będziemy robić? Anię wyciągniemy do góry, dodamy kilku centymetrów wzrostu, wysmuklimy sylwetkę, zmiękczymy i dodamy jej kobiecych kształtów, natomiast nie będziemy jej absolutnie poszerzać. Zagramy oczywiście tym samym kolorem od góry do dołu, jak to się robi przy niziutkich kobietkach, oraz oczywiście będziemy grać tutaj różnymi liniami wydłużającymi, liniami pionowymi. Także Ania, zaczynamy. Anię zaraz zaprowadzę do Kapp Ahla, bo jej ubrania będą właśnie marki Kapp Ahl. No i co? Zaczynamy! U Ani zaczniemy od zestawu do biura, bo jak już wcześniej powiedziałam, Ania pracuje w biurze i na co dzień powinna trzymać się dress code'u. I tutaj zaproponowałam jej biało-czarny, taki basicowy, podstawowy zestaw, gdzie mamy zachowane proporcje sylwetki, gdzie mamy grę liniami pionowymi, wysmuklającymi dekolt, em, oraz gdzie mamy wydłużenie sylwetki, wysmuklenie. Tutaj mamy czarne spodnie, mm, dopasowane, które idealnie tutaj podkreślą nogi, e, nic się złego nam na dole nie dzieje. Do tego mamy jasną, białą bluzkę pod spód z dekoltem V, Natomiast nie jest to dekolt za bardzo wycięty, bo ta fałka jest zakryta koronką, także do biura jak najbardziej się nadaje. A na wierzch zaproponowałam dopasowaną czarną marynarkę taliowaną, która nam robi talię, która jest dopasowana, której niekoniecznie musimy dopinać, bo tutaj sylwetki z atletyczną górą, z większym biustem, z szerszymi ramionami mają na ogół problem z doborem marynarek, a fajnie jest, zawsze to powtarzam, że fajnie jest wybierać takie marynarki, które będą dopasowane, które nam stworzą z przodu linię pionową, tak jak tutaj mamy kontrast bieli i czerni, natomiast takie, których niekoniecznie na siłę nie musimy ich dopinać. One nawet nie muszą być dopinane, one mogą być nawet bez guzików albo czasem na haftki, bo haftka daje nam ten dodatkowy jeden centymetr, ale w każdym razie dla takich sylwetek, gdzie góra jest atletyczna, fajnie, żeby ten żakiet był dopasowany, ale się nie dopinał. No bo wiecie, jeżeli znajdziemy dopinający żakiet, no to z kolei on będzie za duży i będziemy u góry za duże. Także proponowałabym żakiet mniejszy, tworzący linię pionową, ale niekoniecznie z ciśnieniem na dopinanie. Także tutaj mamy tą linię pionową wysmuklającą, do tego jeszcze czarne, wygodne szpilki, bo w pracy musimy dużo chodzić i czuć się oczywiście wygodnie. No i jeszcze kuferek pod rękę. Cały ten zestaw jest właśnie bardzo fajnie sylwetkę wysmuklający. Kolejne dwie propozycje to będzie coś do biura, ale już na lato, a właściwie jedna propozycja będzie do biura, druga, druga będzie na co dzień, ale zbudowane będą one wokół tej samej bazy, bo taką, takim klasycznym strojem na lato, który również możemy nosić do biura, właściwie stylem, to jest styl marynarski. Styl marynarski latem nigdy nie wychodzi z mody. I tutaj do biura na grzecznie mamy podstawę, czyli spódnicę i bluzkę w bieli, w granatowo-czerwone pasy. Te pasy są odpowiednio szerokie, odpowiednio duże, dostosowane do sylwetki Ani. Natomiast jest to taka podstawa dopasowana, która nam sylwetkę podkreśla, nie opina, ale również nie, gdzieś tam nie poszerza, tylko sylwetka jest podkreślona, jest w proporcjach taka, jaka jest naprawdę. Do tego ważne jest to, żeby spódnica była w miarę krótka, czyli kończyła się gdzieś tam w okolicy, okolicach kolan, bo Ania jest niziutka. Jak już mówiłam wcześniej, ma niespełna metr sześćdziesiąt, czyli dobrze, żeby unikać wszystkich długości midi. Także tutaj ta spódnica się kończy w idealnym punkcie. No i do biura, ponieważ ten zestaw jest taki trochę bardziej codzienny, to do biura dorzuciłabym na to um, granatową, e, taliowaną, dopasowaną, ale znowu niekoniecznie dopinającą się na siłę marynarkę i czerwone, wyraziste szpilki. Także to jest taka propozycja do biura w stylu marynarskim. A jeżeli zdejmiemy tą marynarkę, a szpilki przemienimy, zamienimy na koturny wygodne w kolorze skóry, w kolorze beżowym, tak żeby nam tutaj z dołem też fajnie grały, dół i nogi wysmuklały jeszcze, wydłużały sylwetkę i weźmiemy sobie pod rękę jakąś dużą torebkę miejską, taką typu shopper, to będzie to idealne wyjście z dziewczynami na kolację, na shopping, gdzieś tam na jakieś spotkanie już po godzinach pracy. Także mamy jedną podstawę i dwa stroje. Kolejne dwie propozycje to już będzie takie lato w mieście i to będą obie propozycje w stylu z kolei kolejnym klasyku takim miejskim, letnim, bo będzie to styl safari.
który również zawsze w lato jest modny i nigdy, nigdy jeżeli się ubierzemy w lato w mieście w stylu safari, to nie popełnimy raczej żadnego stylowego błędu, bo tak jak już powiedziałam, styl marynarski i safari to są takie klasyki stylowe. No i tutaj mamy pierwszy zestaw na taki letni, upalny dzień, ponieważ Ania ma świetne nogi, bo sylwetki chłopięce, tutaj atletyczne, Ania też, jak już mówiłam wcześniej, dużo uprawia sportów, mają na ogół świetne nogi, to to jest element, który warto podkreślać, więc zaproponowałam Ani shorty. Natomiast to są shorty nie bardzo krótkie, tylko takie minimum do połowy uda, gdzie eksponujemy nogi i to są shorty z miękkiego materiału z kontrafałdami, które nam dorobią trochę biodra, dorobią trochę pupy, zmiękczą nam sylwetkę w okolicy bioder, dorobią nam kobiece kształty, a wyeksponują świetne nogi. Do tego również z miękkiego materiału bluzka z dekoltem w szpic, fałkę, która nam górę wysmukli, ramiona wciągnie, górę sylwetki odrobinę wydłuży, wyciągnie nas do góry i tutaj zarówno bluzka, jak i spodnie, one są w innych kolorach wprawdzie, ale to jest ta sama gama kolorystyczna, także generalnie zlewa nam się to wszystko w taką beżowo, e, ciemnawą safari plamę, a to jest też ważne, żeby przy niskim wzroście nie przecinać sylwetki na różne części, także tutaj mamy mniej więcej te same tony. Do tego jeszcze koturny, znowu w kolorze ciała, takie, żeby ten dół nam był jednolity, żeby wysmuklał sylwetkę. No i jeżeli na przykład zrobi nam się chłodno, to możemy sobie jeszcze zarzucić cienki, taki ala robiony na szydełku jasny sweterek, który również tutaj znowu nam stworzy troszkę linii pionowej, gdzieś tam nam sylwetkę będzie trzymał w ryzach i będzie nam również latem, wieczorem troszkę cieplej. A ostatni zestaw to jest również takie miejskie safari, ale to już jest takie szaleństwo, to już jest na lato, to jest na urlop, kiedy gdzieś na przykład wyjeżdżamy nad jakieś morze, gdzie na przykład wieczorem chcemy gdzieś wyjść na promenadę. Zaproponowałam Ani kombinezon, a właściwie to nie jest kombinezon, bo to jest kombinacja a la kombinezon, bo żeby nie przecinać sylwetki, żeby znowu stworzyć sobie mniej więcej jedną linię, no to fajnie właśnie sylwetki drobne wyglądają w kombinezonach. Natomiast tutaj mamy spodnie takie aladynkowe z miękkiej tkaniny, plus z tej samej tkaniny, w tym samym wzorze top na ramionczkach, taka bluzka, która jeżeli zestawimy te rzeczy dwie razem, to one nam zmiękczą sylwetkę, będą fajną taką letnią kompozycją, ale również dzięki temu wzorowi stworzą kompozycję od góry do dołu i ta sylwetka będzie wysmuklona. No natomiast będzie to wyglądało, jakby Ania miała na sobie kombinezon. Do tego zaproponowałam jej jeszcze taki długi, dopasowany, złoty, w takim ciepłym kolorze. Ogólnie te kolory świetnie też grają z karnacją Ani. Kardigan, który również nam stworzy, będzie, będzie długi, będzie do sylwetki przylegał, sylwetkę nam podkreśli, trochę stonuje te, to szaleństwo takie ala kombinezonowe, wzorzyste, ale jeszcze stworzy nam linię pionową wysmuklającą sylwetkę, stworzy nam ją tym swoim dekoltem. Do tego jeszcze wygodne sandały koturny w kolorze nude, żeby nam się tam gdzieś na dole nic nie odcinało. No i mamy zestaw na taki wieczorny, urlopowy wyskok na plażę albo na promenadę gotowy. Także mam nadzieję, że moje propozycje dla dosyć niziutkiej, Atletycznej sylwetki Wam się podobały, a ja jestem ciekawa, w którym z tych zestawów Ania czuje się najlepiej. Zobaczmy.
Najlepiej czuję się w zestawie, w którym jestem w tej chwili ubrana, dlatego że jest to zestaw biurowy i najbardziej odpowiada charakterowi mojej pracy. Są to czarne spodnie, marynarka i, i, i bluzka z ciekawym wycięciem V z koronką, który odpowiada też mojej sylwetce, wydłużając ją. Radzka pokazała mi bardzo ciekawe zestawienie spodni z bluzką w kolorowe y, mazaje, gdzie w życiu bym tego nie założyła, y, a tutaj czuję się w tym świetnie. Moje sceptyczne nastawienie do zmian w moim wyglądzie zostało radykalnie zmienione przez Radzką, za co jej bardzo, bardzo dziękuję.
Jako drugą poznajcie Małgosię. Gosia na co dzień jest fizjoterapeutką i prowadzi zajęcia z jogi. Mieszka w Lubinie, ma dwadzieścia sześć lat i jak widzicie, jest klepsydrą idealną. Po prostu jak ja zobaczyłam wczoraj tą sylwetkę, to mówię, ale wszystkie widzki będą zazdrościć. Gosia ma w ramionach dziewięćdziesiąt dziewięć centymetrów, w talii ma siedemdziesiąt trzy centymetry, a w biodrach ma sto centymetrów, czyli ma praktycznie rzecz biorąc prawie że biodra równe ramionom, a między talią a biodrami jest trzydzieści centymetrów, około trzydzieści centymetrów różnicy. To jest bardzo widoczna różnica i to właśnie daje idealną sylwetkę klepsydry. Do tego wszystkiego mamy bardzo długie, zgrabne nogi i dosyć duży, ładny biust. Także tutaj wszystkie atuty y, sylwetka Gosi ma. Naprawdę mogę prawić komplementy jeszcze bardzo, bardzo długo. Dlatego Gosia może pozwolić sobie na bardzo wiele i tak też mam nadzieję w przyszłości będzie czynić. Natomiast my przy wybieraniu zestawów skupimy się na tym, żeby oczywiście podkreślić sylwetkę, ale żeby dopasować stylowo zestawy i ubrania do charakteru, e, stylu życia Małgosi, bo Małgosia, jak już powiedziałam, prowadzi zajęcia z jogi, jest osobą bardzo aktywną fizycznie i bardzo dużo chodzi na co dzień ubrana w stylu sportowym. Dlatego już zabieram Gosię do marki Szachownica, bo jej ubrania będą właśnie marki Szachownica i wybierzemy jakieś sportowe zestawy, które można z powodzeniem nosić na co dzień. Także Gosia, zaczynamy! Przy Małgosi zaczniemy od oswajania stylu sportowego na co dzień, bo jak już wcześniej mówiłam, Małgosia jest instruktorką jogi i mówiła mi, że na co dzień ubiera się sportowo, ale chciałaby ten styl sportowy na tyle oswoić, żeby nie czuć się cały czas, jakby po prostu biegała z treningu na trening, nie chce cały, cały czas chodzić w dresach, czuć się dresowo, tylko chciałaby, żeby ten jej styl sportowy, w którym ubiera się i czuje się najlepiej na co dzień, był bardziej miejski, był bardziej elegancki. A ponieważ to jest teraz bardzo w trendach, to zaczniemy od trzech kompozycji właśnie z wykorzystaniem dresowych spodni, takich, które możemy ubrać sobie w różnych stylach.
No i będą to spodnie, ponieważ tutaj zacznę może od tego, że Małgosia ma idealną sylwetkę, więc tutaj każdy fason będzie jej pasował. A tutaj zaproponowałam jej spodnie jasno-szare, dresowe, dopasowane, ale takie, które z boku mają taką ala skórzaną czarną lamówkę, bo dzięki tej lamówce te spodnie bardzo łatwo będą mogły zmienić charakter stroju. A właściwie to strój będzie mógł zmienić ich charakter z dziennego na miejski i na wieczorowy. No i taka pierwsza propozycja to jest właśnie propozycja dzienna, gdzie do tych spodni dokładamy sobie graficzny biało-czarny t-shirt, bardzo mocno w trendach, black and white. Do tego jeszcze sportowe buty i to jest taka propozycja zwyczajna na co dzień, taka do właśnie biegania z treningu na trening. Jest to propozycja sportowa i najbardziej dla tego typu stylu oczywista. Potem, jeżeli po treningu na przykład Małgosia będzie chciała wyjść w miasto z dziewczynami na kawę, na shopping, to z kolei te spodnie ubierzemy sobie w takim stylu bardziej miejskim i zmienimy t-shirt na bluzkę, na bluzkę z lejącego się materiału z kopertowym dekoltem, taką również um, trochę w charakterze sportowym, ale już bardziej elegancką, już bardziej nawiązującą do stylu miejskiego. Tutaj ta bluzka zmieni nam charakter spodni i dzięki temu kopertowemu dekoltowi również świetnie um, wyeksponuje, ale również troszkę zmniejszy biust w proporcjach, żeby nam góra pasowała do dołu. Do tego założymy sobie wycięte mocno szpilki, dlatego że jeżeli mamy szpilki, takie sandały szpilkowe, które są mocno wycięte przy palcach i na stopie, to wtedy szpilki nabierają trochę bardziej sportowego charakteru, także, ale jednak są to szpilki, czyli jednak jest bardziej miejsko i do tego jeszcze zabierzemy sobie jakąś taką czarną, fajną, wygodną kopertówkę, torebkę, coś, żeby Małgosi było podczas tej kawy wygodnie. A jeżeli Małgosia wróci z kawy, ze spotkania z koleżankami i zdecyduje, że chciałaby iść do klubu na imprezę, to również do tych spodni możemy sobie spokojnie zmienić górę. Tym razem zmienimy ją na mocną, graficzną, z graficznym popartowym nadrukiem bluzkę i ta bluzka to jest akurat z Pepe Jeans, to jest jedyny wyjątek w propozycjach Małgosi, bo reszta ubrań jest marki Szachownica. Także tutaj do tych dresowych spodni z Szachownicy dobierzemy sobie właśnie taki mocny, popartowy t-shirt, bluzkę z fajnym nadrukiem. Do tego jeszcze dobierzemy sobie znowu wycięte, wysokie szpilki i jeszcze jakąś taką kopertówkę, która również może być mocnym kolorystycznym akcentem, kopertówkę mocno różową, która świetnie z tym kolorem tej bluzki, z tym takim intensywnym kobaltem, chabrem tutaj gra. Także jak widziałyście, mam nadzieję, że Małgosi te trzy propozycje się podobały. Spodnie dresowe możemy wystylizować dzisiaj, przy dzisiejszych sportowych trendach, na kilka różnych sposobów. Kolejna propozycja już całkiem inna stylowo, ale również wygodna i miękka, bo wygoda to jest taki priorytet Małgosi na co dzień numer jeden, jeżeli chodzi o stroje. To będzie taki miejski etno-letni zestaw i mamy tutaj taką lazurową, W jasnej mięcie spódnicę maxi, również bardzo miękką, do tego jeszcze t-shirt z nadrukiem etno, jasny t-shirt, nadruk kolorystycznie również pasuje do spódnicy i tutaj wprawdzie tą sylwetkę przecinamy aż na trzy części, bo mamy t-shirt, mamy pas od tej spódnicy i mamy spódnicę, ale ponieważ Małgosia ma około metra siedemdziesiąt wzrostu, to spokojnie do płaskich butów i tutaj też ma super nogi, jest szczuplutka, także spokojnie do płaskich butów może sobie na tyle przecinań i na tyle fruwających materiałów pozwolić, ale również w tym momencie czuje się miejsko, stylowo, ale również miękko i wygodnie. A ostatnia propozycja, żeby już wydostać się z tego takiego miękkiego, letniego stylu sportowego, to będzie mała czarna, ale żeby Małgosi nie wbijać w jakieś takie sztywne kreacje, bo w sztywnej, z takiego twardszego, sztywniejszego materiału również wyglądałaby jej sylwetka świetnie, ale wiem, że Małgosia gorzej by się czuła w takiej e, sukience, to zaproponowałam jej miękką, małą czarną, z dekoltem V wysmuklającym górę, z, również z górą kopertową, która gdzieś tam eksponuje biust, ale również go odrobinkę zmniejsza. Jest to sukienka idealna dla klepsydry, dopasowana, lekko drapowana, podkreślająca talię, ale jak już wcześniej powiedziałam, z miękkiego materiału, żeby Małgosi było wygodnie. No i w tej małej czarnej oczywiście przy takiej sylwetce Małgosia wygląda po prostu jak milion dolarów. Także mam nadzieję, że Małgosi te stylizacje i również Wam się podobały, a ja jestem ciekawa, w którym z tych zestawów Małgosia czuje się najlepiej. Zobaczmy.
Zestaw, w którym najlepiej się czuję, to jest sukienka maxi, do której wcześniej nie byłam przekonana i trzeba przyznać, że Radzka wie, co czyni, bo udało się jej przekonać takiego uparciucha jak ja, że wyglądam w tym dobrze. I taka jeszcze prośba do dziewczyn, nie oceniajcie się tak surowo, jak ja się oceniałam, bo dzięki Radce dowiedziałam się, że wcale nie ma ze mną tragedii i mogę więcej eksperymentować niż dotychczas, bo zazwyczaj ubierałam się na czarno-szaro albo zestaw czarny-biały, w którym czułam się dobrze. Dzisiaj mam na sobie naprawdę bardzo dużo kolorów i czuję się w tym równie, równie dobrze. Więc poza tym przychodzi lato, trzeba trochę szaleć z kolorem. Serdecznie polecam wszystkim zgłosić się do udziału w programie, głównie z tego względu, że jest to świetna zabawa, a poza tym można dowiedzieć się naprawdę wielu ciekawych rzeczy, nie tylko biernie oglądając kanał na YouTubie, ale też słuchając porad na żywo.
Moją dzisiejszą ostatnią sylwetką jest Mariola i Mariola jest również klepsydrą o idealnych proporcjach. Mariola w ramionach ma dziewięćdziesiąt siedem centymetrów, w talii ma siedemdziesiąt trzy centymetry, a w biodrach ma dziewięćdziesiąt osiem centymetrów, czyli mamy jeden centymetr różnicy w praktyce, to są ramiona równe biodrom i mamy bardzo ładnie zarysowane wcięcie w talii. I nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie to, ile Mariola ma lat. Bo jak my się zaczęłyśmy mierzyć, przymierzać różne rzeczy, Mariola wygląda po prostu w wielu rzeczach totalnie wystrzałowo, a okazuje się, że Mariola ma pięćdziesiąt cztery lata. Także naprawdę świetna pięćdziesięcioczteroletnia babka, która ma mega figurę i świetnie prezentuje się w ubraniach. Na co dzień Mariola mieszka w Lubinie i jest redaktor naczelną portali e-Lubin oraz Nasz Lubin oraz redaktor naczelną portalu samopomocowego akcja S O S kropka P L. Także Mariola, podobnie do mnie, działa na co dzień aktywnie w internecie.
No i tutaj Mariola ze względu na swoją sylwetkę będzie mogła pozwolić sobie na bardzo wiele, ale po pierwszej rozmowie ja zobaczyłam, że Mariola lubi takie trochę rockowo-hippie klimaty i dlatego za chwilę zaprowadzę ją do Pepe Jeans i zobaczycie, jak dobrze będzie wyglądać w ich ubraniach. Także Mariola, zaczynamy? Zaczynamy. Zaczynamy. Jak już powiedziałam wcześniej, Mariola na co dzień nie musi się trzymać dress code'u, dużo biega, dużo się przemieszcza, więc lubi spodnie i lubi czuć się w swoich strojach wygodnie i jest taką trochę rockową dziewczyną. To zaproponowałam jej e, trzy zestawy ze spodniami i jeden zestaw z sukienką, który zobaczycie na koniec. Ale zaczniemy od tych zestawów wygodnych na co dzień w takim właśnie trochę rockowym charakterze z pazurem. I pierwszy zestaw to będą takie marmurkowe, jasne dżinsy. Tutaj Mariola ma takie nogi, że bez problemu może w takich dżinsach, które normalnie, jeżeli mamy tęższe nogi, to takich dżinsów bym unikała, bo one poszerzają nogi, natomiast tutaj Mariola ma je tak zgrabne, że idealnie w tych dżinsach wygląda. Do tego zaproponowałam jej luźny, oversize'owy sweter, który jest z tyłu dłuższy, z przodu trochę krótszy, ale w którym Mariola będzie się czuła wygodnie i fajnie, a który dzięki tym rurkom fajnie widać jego formę i właśnie jeżeli mamy, jeżeli lubimy nosić dopasowane rurki, to w tym momencie taka większa, oversize'owa forma będzie wyglądać bardzo dobrze. Do tego jeszcze troszkę cięższe buty i duża, ciężka torba, żeby Mariola wszystkie komputery, tablety, wszystkie różne sprzęty do nagrywania i, i aparaty mogła ze sobą spokojnie nosić. To jest taka luźna propozycja na co dzień. Propozycja numer jeden. Propozycja numer dwa również na co dzień, tym razem już taka bardziej może w sportowym charakterze. W tym momencie zaproponowałam Marioli czarne rurki, zwykły top z nadrukiem, bluzkę i do tego luźny, fajny sweter. To jest taki sweter, który ma, który z jednej strony jest luźny, z drugiej strony jest dopasowany, także gdzieś tam tą sylwetkę widać, ale ma bardzo fajny dekolt wodę i dzięki temu dekoltowi, jeżeli na przykład jest zimniej, to Mariola może się gdzieś tam opatulić, a jeżeli jest cieplej, to może go sobie tutaj rozłożyć i również ten dekolt jest taką rzeczą, z którą można przy stroju kombinować i to jest fajne. Do tego jeszcze duża torba, żeby wszystkie Mariola potrzebne rzeczy ze sobą zmieściła i bardziej sportowe buty. Kolejne dwa zestawy to będą zestawy imprezowe. Jeden powiedzmy na wyjście na kolację, albo na jakieś takie wyjście z koleżankami, albo na randkę na przykład z mężem. I w tym momencie pozostajemy w tamtych codziennych rurkach, ale do tego założymy świetną w kolorze, idealnie pasującą Marioli, taką tuniko sukienkę prostą, o prostej formie, ale z tyłu wiązaną na kokardkę, także ta tunika ma taką prostą formę, ona nie podkreśla jakoś sylwetki, ale dalej eksponuje nogi w tych rurkach, nogi Marioli, która, które ma po prostu przecudowne. Natomiast ten detal z tyłu, jeżeli upniemy włosy, ta kokardka robi cały charakter tej sukienki. Jak już powiedziałam, ta sukienka pasuje idealnie kolorystycznie do, do Marioli, także tutaj Marioli charakter i urodę bardzo dobrze w niej widać, a do tego zaproponowałabym jej oczywiście wysokie szpilki.
I do tego jeszcze taką małą, wyrazistą kopertówkę w jasnym, beżowym kolorze tutaj, ponieważ ta, ten strój jest taki dosyć mocno stonowany, ale jednak przez te rurki taki trochę w rockowym charakterze, pasującym do Mariolki, to dałam jej tutaj taką wyrazistą kopertówkę, która jest właściwie takim nie tylko torebkowym, ale również mocnym, biżuteryjnym akcentem, który tak stawia kropkę nad i nad tą pierwszą wieczorną imprezową stylizacją. A ostatnia stylizacja imprezowa to już będzie sukienka, czyli coś, czego Mariola na co dzień nie nosi, ale e, oczywiście na imprezę może sobie taką sukienkę założyć. I jak ona tą sukienkę ubrała, to myśmy wszyscy w przymierzalni, jak wyszła, oniemieli i mówimy: matko jedyna, dziewczyno, jak to jest możliwe, że ty masz ponad pięćdziesiąt lat, a wyglądasz w tej sukience po prostu czadowo. Jest to mała czarna, dosłownie mała, bo jest to mini. Jest to ogólnie, Mariola mi się skojarzyła tutaj z klimatami Anny Dello Russo i z jej fasonami. I sobie tak pomyślałam, kurczę, Mariola jak na pięćdziesięciolatkę w tej sukience wygląda bardzo odważnie. Natomiast skoro Anna Dello Russo um, również jest podobna wiekowo, a może sobie pozwolić na sukienki mini i odkrywa swoje piękne ciało, to dlaczego na zwykłej kobiecie, takiej zwyczajnej, e, miałoby to wyglądać źle, skoro Mariola ma takie warunki fizyczne, że może sobie na to pozwolić, a sukienka z, z jednej strony jest bardzo odważna, bo jest mini, jest to mini, również ma częściowo odkryte plecy, ma takie bandażowe łączenie na plecach, ale z drugiej strony nie ma dużego dekoltu, czyli tutaj wszystko dekolt, y, szyję troszkę mamy zakrytą, mamy zakryte ramiona, także z jednej strony ta sukienka dużo zakrywa, ale dużo pokazuje i myślę, że Mariola, podobnie jak Anna Dello Russo, wygląda po prostu w tej kiecce idealnie, świetnie i no ja patrząc na Mariolę jej w tym momencie zazdroszczę. Oczywiście do tego dokładamy wysokie szpilki, ale również Mariolka, jak przybierała tą sukienkę, to mówiła, że jeszcze by chciała dodać jej na przykład bardziej rockowego charakteru i wymyśliłyśmy, że jeżeli do niej dołożymy sobie na przykład ciężką rockową kurtkę, która zakryje to, te odkryte plecy i na przykład do tego jeszcze dołożymy sobie jakieś cięższe, fajne rockowe botki, teraz akurat nie możemy takich znaleźć, ale na jesień spokojnie będą w sklepach, to również ta sukienka może mieć takiego rockowego mocno z pazurem charakteru. Także od glamour do rocka, ale cały czas obie stylówki z pazurem i cały czas ja się łapię za głowę, ile Mariola ma lat, bo wygląda po prostu fenomenalnie. Także mam nadzieję, że moje propozycje dla Marioli Wam się podobały, a ja jestem sama bardzo ciekawa, jak w tych stylizacjach zaproponowanych zestawach Mariola sama się czuje i czy nosiłaby takie rzeczy na co dzień. Zobaczmy.
Chciałam powiedzieć, że wszystkie propozycje, które zostały mi zaproponowane i które żeśmy wybierały i razem, po prostu mi odpowiadają. Najlepiej czuję się w tej, w tej propozycji, w której jestem aktualnie ubrana. Jest to mój styl w zasadzie. Chcę powiedzieć jeszcze, że Radzka trafiła idealnie w mój gust. Ja się dowiedziałam też mnóstwo rzeczy o sobie, o tym, że można zaeksperymentować z kolorami, nie bać się tych kolorów. <laughs> Dowiedziałam się również, że mogę wszystko w zasadzie na siebie założyć. To też była dla mnie nowum. Chciałabym jeszcze powiedzieć, że bardzo się cieszę, że miałam szansę dostać się do tego programu i pracować z Radzką, bo to była niesamowita przygoda. I wszystkim kobietom Bo wszystkie kobiety interesują się tak naprawdę modą i lubią modę. Polecam ten program i polecam Metamorfozy. Dowiecie się mnóstwo o sobie. Dziękuję.
To już jest koniec majowego odcinka. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Mariolu, Aniu, Gosiu, dziękuję, że byłyście dzisiaj moimi gośćmi, moimi sylwetkami idealnymi. A kolejny odcinek, ostatni już, także to jest Wasza ostatnia szansa na zgłoszenie się do Radzka Radzi w Cuprum Arena i do tego, żeby być moim gościem, moją sylwetką idealną. Ostatni odcinek kręcimy w czerwcu, w weekend czternastego piętnastego czerwca, a swoje zgłoszenia możecie przysyłać do dnia piątego czerwca. Co trzeba zrobić? Musicie wypełnić załącznik do regulaminu. Link do tego regulaminu będzie jak zwykle w opisie na dole. Także tutaj klikacie w opis, klikacie w regulamin, wypełniacie załącznik, przesyłacie mi swoje zdjęcia. No i co? Kto wie, mam nadzieję, że spotkamy się już czternastego piętnastego czerwca. Także jeszcze raz dziewczyny, dziękuję Wam pięknie, dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!